Obornik granulowany to według mnie dobry nawóz dla roślin. Jest on u mnie właściwie podstawą nawożenia i głównym źródłem składników odżywczych dla warzyw, jak też i dla innych roślin. Nawożę nim glebę wiosną i zwracam uwagę, żeby to było minimum tydzień przed sadzeniem warzyw, a najlepiej tak 2-3 tygodnie wcześniej, żeby ten obornik zdążył się w glebie rozpuścić. Rozsypuję go równomiernie po glebie. Ja stosuję dawkę około 100 gramów na metr kwadratowy, ale warto sobie doczytać na opakowaniu, jakie są zalecane dawki, ponieważ taki obornik granulowany może być mocniejszy albo słabszy. Zalecane dawki są zwykle podane na opakowaniu. I po rozsypaniu warto wymieszać go z glebą, tak żeby mógł się w niej rozpuścić, kiedy będą opady. I wtedy też nie będzie za bardzo czuć zapachu obornika, co jest czasem wyczuwalne, jeśli go z glebą nie wymieszamy. Do zobaczenia.